Świetna mapa. No. Gdzie ona jest? Kurde, już pierwszy gen padł. Ale w sumie Garden of Pain to nawet nie ma co się dziwić. Dobra, i nie wiem, gdzie są surwy. To już wiem. No dobra, chodźmy za nią. Nice. Nie ma blokowania. Nice. Ten addon jest świetny. Dzięki, Matex, naprawdę. O, ty chamie, ty. No nie. Dobra, spróbujmy tak. Dobry timing, Sable. Okej. Siema. Spierdziła, ja po przerwie pół roku taki coś bym <laughs> sejwował. Dobra, nie wiem, czy ta Ada wisiała, czy ta druga. Zaraz się przekonamy. Ta, czyli pierwsza Ada nie wisiała. No dobra. Wszyscy tu są. Dobra, chodźmy za tym ziutkiem. Mhm. Oni ciągle się empują.
Okej. Ciap. Spoko. Mhm. Spoko. O kurde, jaki gen rush nagle zrobili. Ciap. Kurde, nie wiem, która Ada. Dobra, to jest ta, co wisiała dwa razy. Pyk. Jeszcze tamtego sobie zorbuję, że tak to ujmę. A tam ktoś jest chyba. Ta. Jake. Mhm. Jakoś mnie to specjalnie nie dziwi. Już Sable tutaj blokuje. Nieładnie. Kurde, on ma tego empa nieśmiesznego. Spróbujmy tak. Nice. Dobra, szybko, szybko, szybko. Wolar, witam serdecznie. Pójdę na zwykłego haka. Właśnie grałem na trzech cheaterów, użył mi po 5 <laughs> razy DS-a, nie mogłem nikogo powiesić na haku, masakra. O Jezu, współczuję. Współczuję. A ty też możesz być. Painresa mam na tobie. Nice. Przypominam, że masz ultimate'a. Ty kurde, Matex, masz rację. Ja zapomniałem zupełnie o tym. No właśnie.
Ciap. Trzeba spamować. No właśnie ostatnio grałem tak, że spamowałem kulkę i parę osób na czacie mi powiedziało, że zbyt często spamuję. I teraz mam takie trochę, że w sumie to nie wiem. See you. No, za późno. Ja. <laughs> Ciap. Czeka na śmierć tamtego. Mhm. To, co się wyleczyła jeszcze. Oj, tyle miutów dałeś na tym streamie osobom piszącym. Nie pamiętam. Plus 2 hity w piwnicy do achievka. Selfcare na rogu mapy. No mercy. <laughs>